Że no, tar- Tarnowiacy są w sztosie i powinni tutaj powalczyć.
Dziękujemy pięknie, tyle Eugeniusz Błaszak.
Tomasz Lorek na pewno porozmawia z Tomaszem Gollobem jeszcze w trakcie tych zawodów, a to jest klasyfikacja po tych dwóch kolejkach. Janusz Kołodziej, to też pewna niespodzianka, panowie, że Janusz Kołodziej, no i wygląda na to, że mimo to, że ma już sześć punktów, on tutaj też nie zamierza odpuszczać, chyba nawet Tomaszowi Gollobowi.
No jest to indywidualny mistrz Polski juniorów. Pamiętacie Państwo, w roku ubiegłym był najlepszym naszym reprezentantem w seniorach podczas drużynowego Pucharu Świata Wielkiej Brytanii. Także zawodnik kończy w tym roku wiek juniora i ma również papiery na jazdę, jak mówi się żargonem sportowym.
No i nie zapominajmy jednak o Marcinie Rempale, który przegrał z Januszem Kołodziejem w tym bratobójczym pojedynku, a potem miał Runego Holtę, który odjechał i widać, że jest mocno przygotowany do tych zawodów. Także Kołodziej i Rempała, myślę, że to nie jest tak duże zaskoczenie. Oni lubią ten tor, są do tego toru przyzwyczajeni i będą się liczyć.
Jurek, ciebie zaskoczyła postawa Protasiewicza. Prowadził pewnie w tym wyścigu, popełnił jeden prosty błąd i już było po trójce.
No nie spodziewał się tego ataku pełnego dynamiki i determinacji ze strony Janusza Kołodzieja. Myślę, że Piotr po prostu nie przypuszczał, że ten z taką determinacją go zaatakuje i no był to drobny błąd, który kosztował utratę pierwszego miejsca i jednego punktu.
A tak rutynowany zawodnik chyba powinien się spodziewać, bo ten junior jest znany w Polsce z walki na dystansie, nie uważa pan?
No z pewnością, ale, ale no niestety Piotrek popełnił ten błąd i, i no kosztowało go to stratę.